Wyobraź sobie Gdańsk lat dziewięćdziesiątych, gdzie w cieniu portowych żurawi rozgrywała się jedna z najbardziej fascynujących historii polskiego półświatka. Trójmiejska mafia, znana jako Nikosiowi, stworzyła imperium, które przez lata trzymało w szachu całe wybrzeże. Niewielu wie, że początki grupy sięgają lat osiemdziesiątych, kiedy to pierwsze gangi kontrolowały przemyt papierosów przez port Gdański. Z czasem ich wpływy rozrosły się do niespotykanej skali. Głównym źródłem dochodów stał się przemyt spirytusu, który przynosił milionowe zyski. Nikodem Skotarczak, legendarny Nikoś, zbudował największą strukturę przestępczą na Pomorzu. Jego grupa specjalizowała się w kradzieży luksusowych samochodów z Niemiec. Szacuje się, że przerzucili ich ponad tysiąc sztuk. Mafia kontrolowała też nocne kluby, dyskoteki i agencje towarzyskie od Gdańska po Sopot. W szczytowym okresie swojej działalności grupa liczyła ponad sto aktywnych członków. Posiadali własne centra logistyczne, warsztaty i sieć powiązań międzynarodowych. Jednak najbardziej zaskakujące jest to, że wielu członków grupy prowadziło podwójne życie. Byli szanowanymi biznesmenami, właścicielami legalnych firm i restauracji. To pokazuje, jak sprytnie potrafili maskować swoją przestępczą działalność.